Siemanko, z tej strony Crackers. Dzisiaj jest drugi odcinek z FIFA Mobile na Androidzie. No i nadszedł ten dzień, gdzie wreszcie doszedł nowy event z FIFA Golden Week, czyli Złoty Tydzień. Bardzo się cieszę z niego. Przepraszam, że nie nagrałem wam wczoraj go. No ale już było w pół do chyba 12 czy 11, już nie pamiętam, jak to było. No i już byłem bardzo zmęczony, mi się nie chciało. Ale szkoda, że wam tego nie nagram, bo wczoraj co żem zdobył, to jest naprawdę wow. Mogę wam pokazać. W moim składzie jest on. To jest po prostu, że zobaczył jego staty, to jest piękny bramkarz Mendy 93. Nie daje mi zbytnio zgrania z obrońcami, ale będę miał Cannavaro, to na pewno będzie miał zgranie. No ale tu jest Mendy, a w evencie ja jeszcze poluję na Ikara Casillasa 98 over. Bardzo. Patrzę na jego staty, to jest bardzo dobry bramkarz. Bardzo ma fajne staty, przyjemne. Też tutaj poluję na Vidala albo na Callejona. Lecz wiadomo, bramkarze rzadko się zdobywa. A taką okazję nie mogę zmarnować, bo to jest jeszcze, że Hiszpan. To naprawdę staty ma piękne. Bardzo. Jak tutaj wczoraj patrzyłem, to... Ale tego bramkarza Mendiego, co zdobył, to dużo lepszy jest niż mój Oblak, Toty. Patrzcie, to ma dużo lepsze staty, możecie nawet sami zobaczyć. Wam pokażę. Ma dużo lepsze staty. Ma jedynie co wygrała to z pozycją. Ale tak to ma dużo słabsze staty od Mendiego. A więc grałem nim kilka meczy i naprawdę dobrze mi się nim grało. Ładnie nawet bronił. Jeśli ktoś go zdobędzie, to na pewno możecie go wstawić do swojego składu. No i tak. Ten event trwa 14 dni. 14 dni trwa ten event, jak możecie zauważyć teraz. To jest nawet dużo. Na Ikara Casillasa, jak będę chciał zbierać, to może uzbieram. Mam 9660 gemów. No i ponad milion końców, no to myślę, że mi się na pewno uda. A tak w ogóle to mogę wam trochę przedstawić ten event. To tutaj, z tego co ja wiem, to tutaj gramy wszystkie mecze. W ogóle gramy tutaj kontraatak. Później gramy meczyk z overallem 78. No i później dostajemy Domingos.
Duarte. Bardzo na takie overall to nawet ma fajne staty, nawet takie przyjemne, można powiedzieć. No a jakby ktoś mógł mi powiedzieć, o co chodzi z tymi Horror Point, to ja bym był bardzo wdzięczny, bo nie kapuję tego w ogóle, o co chodzi z tym. Nie wiem. Są za 375, możemy jedno kupić. To mnie to bardzo dziwi. To jest takie troszkę. Patrzyłem, tu nie ma nic z tym związane. Myślę, że gdzieś tu coś na dole będzie, na górze, ale nie ma nic. Dobrze, przejdźmy dalej. Tutaj jest romance. Romantycznie. No to tak, tutaj są butelki i z tych butelek wypadnie nam albo jakieś skill boosty, albo XP, albo piłkarz. Ja żem trafił Mendiego i bardzo się z niego cieszę. Trafię go oto w tej butelce. W tej butelce. Bardzo się tym cieszył, bo otwierałem drugą butelkę i trafiłem go i bardzo się ucieszył. I żeśmy dali teraz do westernu. No to tutaj po prostu gramy za te kapelusze mecze. Znaczy treningi, przepraszam, i mecze też. Dostajemy później te butelki i oczywiście pointsy do tych piłkarzy, których chcemy. Tam co jest Callejon, Casillas, Vidal i w ogóle. Tutaj możemy sobie kupić za 75 tysięcy 3 kapelusze i 3 reklamy oglądamy i zdobywamy 9 kapeluszów. Jeden właśnie już zdobyłem, taki Chef Points już zdobyłem jeden. Więc teraz sobie otworzymy jedną paczuszkę i zobaczymy, co teraz trafimy w niej. Czy wypadnie jakiś piłkarz, czy coinsy, czy coś innego. Uwaga. Pointsy. Znaczy coinsy, przepraszam. Tak, takie mam szczęście właśnie do coinsów. Niestety nie udało się. No ale mogło być lepiej, bo coinsy żem trafił za 100 tysięcy, a można za 200 tysięcy. Tak to już jest. No i cóż, tutaj żem przedstawił wam w skrócie, tak można powiedzieć, ten event. Tutaj też właśnie zobaczcie, że można zdobyć Nakatę. No ale żeby dostać Nakatę, to trzeba wydać wciul pieniędzy na to, bo trzeba na gemy, na coinsy wydać, żeby zdobyć 6 piłkarzy. To jest masakra. 6 piłkarzy trzeba zdobyć Master Players. To jest masakra. Nie, ja nie wiem, jak to niektórzy zdobywają takie ikony, ale to trzeba być naprawdę jakimś człowiekiem głupim bardzo, bo wydawać tyle hajsu na jedną kartę To jest takie troszkę niezbyt fajne. No ale cóż. Event przedstawiony. Widzieliście, kogo trafił. Bardzo przyjemna karta. Możecie sobie ją, tego Mendiego, jeśli traficie, dać sobie do składu. Jeśli macie jakiegoś bramkarza poniżej 93 czy 2 overalla, to się wam naprawdę bardzo opłaca. To jest bardzo fajny bramkarz. Grałem nim i jest naprawdę dobry. A więc tak. Czekajcie do następnego odcinka, na pewno coś innego się wydarzy. A więc tak, siema, cześć.